Dobry Nate. <clears throat> Eee, a ten kiedy mam rzucić?
Ok. Teraz, teraz.
Już?
Przebieg! Dobra.
A, flash, nie widzę.
Mam flesza, mam flesza, mam flesza.
Zawsze mówisz, a flash.
Nie widzę, nie widzę, nie widzę. Mogą biegać. Dobra.
O.
Druga czysta.
Yy, mit, skrzyżowanie, skrzyżowanie. Czy nie?
Okna są, okna są. Po lewo na dole, po lewo na dole.
Pierdolił, no spierdolił.
Adrian, okna! Ty se kurwa przebiegasz.
Dobra, słyszałem.
<laughs> No zajebiście.
<laughs> Elo, elo, trzy dwa zero.
Stoi murzyn na śniegu.
Cały czas? O kurwa, jeszcze was porobi tam. Zajebiście.
Zajebiście.
Jak się daje się, kurwa?
Cicho. Nie tupaj.
Oj.
A, zjebałem. <laughs> O kurwa.
No, chłopa nie widziałem, kurwa.
<laughs> Adrian widział.
<laughs>
<laughs> Plecki jego. Ale nie trafiłem.
Ojciec, kup mi kałacha. Ale są kurwa nudy na tej krótkiej.
Krótki na tej nudej.
Nie narzekaj, kurwa, nie narzekaj, proszę cię. Wygrywamy, kurwa, to nudy. Przegrywamy to...
<laughs> To co?
Chuja.
Nie wiem już sam, kurwa, co. Był tam chujek i go nie trafiłem.
Rzucam pierwszy smoka. Albo wychylę jeszcze.
Ale rzuciłem zajebiście. <laughs> Sorry, dziadek.
No, mnie nie trafiłeś, nie ma za co.
<laughs> Sorry, dziadek.
Smacznego. Zdrowie, kurwa.
Nie ma za co. O wow!
Przestań, kurwa.
Już tam rzucam, rzucam, rzucam.
Nudy na krótkiej, kurwa, mówili.
No, nudy masz, kurwa, twoje nudy.
Bo mnie przeskanował.
Nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę.
Nie, nie. Dobra, idę na krótko.
Przebieg po prawo.
A ten pomóż mu.
Dwóch, kurwa! Dwóch
O,
Nic nie widzę.
przeszło już.
ale dostanę zjeby za te nudy.
Miałem flesza na ryju.
O, brawo, ojciec.
Jezus! Gdzie jest gruby? Gdzie jest gruby?
Ja byłem na krótko.
Kurwa, mać.
Po chuj na krótką poszedłeś.
Ale dostanę zjeby za tą krótką.
Ojciec był sam.
<laughs> Ojciec.
Ojciec zawsze zostaje sam.
O, ja nic nie mówię.
Nie raszujemy, bo są pieniądze.
Też, kurwa.
Synek, kup komuś kałachę.
Chuj ty.
Let's go, guys. I teraz przejmiemy to eko.
Nie rzucaj tego smoka, poczekaj z tym smokiem, poczekaj, ojciec, poczekaj chwilę.
Już, nie zesraj się.
Chuj ty tam jesteś.
No, zobaczysz.
Dobra.
Już, już, już.
<laughs>
No co? Dostałem pizdę i się, kurwa, z...
Awkę mają.
Bez żadnych głupich granatów.
Nic nie widzę.
Nic nie widzę, ojciec. Dobra, nie weszli.
Jezus. Za późno chciałem strzelać.
Ja jeszcze żyję, mam M cztery. Adrian, żyj. Nie patrzymy krótkiej. Nie patrzymy krótkiej.
Długa też nie jest patrzona. A nie, dobra, Kasper jest.
Dobra, gruby tam jest. Spoko jest, to jest dobrze.
Dobra.
Ja już patrzę, już patrzę.
<laughs>
<laughs>
Pośmiałeś się?
Chuj.
Śmiechom było koniec.
Nie było.
Kurwa, kto to rzucił?
No, antyterrorysta kurwa chyba, nie?
Synek, kurwa. Tu ty rzuciłeś.
No!
Jest na długiej.
Kurwa, po prawo jest, no popierdoliło cię.
Nie mogę grać. Jeden u mnie, jeden u was.
No, długo będzie tak skakał na tej długiej?
Podchodzi u mnie. Nie wychylaj, Adrian, tu mu. Słyszysz? Celuję.
Bity jest w chuj.
Ja patrzę długą.
Dobrze, ale nie wychylaj, nie wracaj tu.
Obity w chuj jest po prawej.
Chyba że umrę. dziesięć sekund, spokojnie. No kurwa, podchodzi wam, podchodzi wam!
Chodź.
Schowaj się, synek! Schowaj! Jo.
Weź mi, weź mi awkę, dzięki.
O Boże. Jak ja widzę, jak ty strzelasz, to możesz byś się schował.
Ej, mieliśmy dziesięć sekund, żeby to wygrać i przegrać jednocześnie.
<laughs> Zasrałam się, chłopaki.
Synek, kupię ci, kupię ci, kupię ci, kupię ci, kupię ci, kupię ci.
Dobrze, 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 dobrze.
O, o.
Kup mu, kup mu, kup mu, kup mu, kup mu, kup mu, kup mu.
Bardzo śmierdzi.
Schowaj się, schowaj się, schowaj się.
Nie rzucaj, ojciec, nie rzucaj, poczekaj.
Nie rzucę jeszcze, kurwa, ale poczekaj chwilę.
Nie rzucaj.
Jak mi zajebią.